Travis Scott już jutro w sklepie Fortnite do zakupu, tak mówi jedna z mega popularnych teorii, która lata po TikToku, YouTubie, która ma milionowe wyświetlenia. Powiem wam dokładnie, jak to wygląda, ale powiem ci również o darmowych rzeczach The Kid Laroya, które Fortnite już rozdaje i o całym evencie, który startuje już za moment, oraz o 5 sekretnych prezentach, które możesz zdobyć z tego eventu, które jeszcze się nie pojawiły, a na początku wal łapeczkę w górę, wal subika, bo robimy konkurs na Paysafe Carda, żeby wziąć udział, sprawdzasz, czy nie wygasł ci kod SayKamstar w sklepie, walisz suba, follow na Instagramie, link w opisie SayKamstar, wbijasz na Twitcha do mnie i komentarz pod ostatnim materiałem piszesz filmem ze swoim niczkiem z Instagrama i niedługo na live losujemy. Pierwsze, co o czym powiemy, to oczywiście darmowe nagrody The Kid Laroya. Jeśli ktoś grał turniej, to nagrody gwarantowane już dostaliście, ja już je otrzymałem i była to emotka oraz był to banner, także wszystko dostaliście, jak i dostaliście oba skiny, jeśli kwalifikowaliście się do nich i zajęliście top 1350 miejsce, no w tym turnieju duo, ale również powiem wam dokładnie, kiedy The Kid Laroi wejdzie do Fortnite, bo dzisiaj w sklepie go nie ma i jak wiecie, miał on trafić 26 i faktycznie dzisiaj jest 26, a skina nie ma, to znaczy Fortnite go przełożył. No właśnie nie do końca, po prostu data, która była podana przez leakerów, czyli 26, była podana na czas amerykański i właśnie sklep 26 zmienia się dokładnie w Ameryce i wtedy będzie The Kid Laroi, ale u nas będzie już 27, czyli nowy dzień, oczywiście pierwsza w nocy, także u nas dzisiaj o pierwszej w nocy The Kid Laroi wchodzi do Fortnite'a. Jeśli mogę was prosić, jeśli go kupujecie, to oczywiście wpiszcie kodzik SayKamstar w sklepie i napiszcie w komentarzach, kto będzie tego skina kupował, bo wygląda naprawdę ciekawie. Druga kwestia, no to oczywiście mega mocny koncert The Kid Laroya, czyli ogromny event, który teraz wchodzi do Fortnite'a, czyli coś na styl właśnie Travisa Scotta, Ariany Grande, czy na przykład Marshmello, także każdy gracz może teraz wbić sobie na event muzyczny i musicie wiedzieć, kiedy on dokładnie będzie. Event rozpocznie się już niedługo, będzie on dokładnie w weekend, miał on się pojawić, jak wiecie, też dzień wcześniej, aczkolwiek była to data też dla czasu amerykańskiego. U nas będzie to dokładnie 28 stycznia, 12 w nocy, czyli to będzie już sobota i każdy gracz może na ten event wbić i musicie tam być, no żeby po prostu z tej okazji skorzystać, będzie to mega mocny event. Jedyne, co musicie zrobić, to oczywiście wyjść w tym czasie w nagrze, czyli wbijać sobie do gierki i wyskoczy wam wtedy specjalny tryb, czyli koncert The Kid Laroya. Następnie będziecie mogli sobie tam wbić i będzie to prawdopodobnie tryb kreatywny, tak macie wbić ze swoimi znajomymi i razem łącznie się tam po prostu bawić i korzystać z tego mocnego eventu. Event nie wiadomo, jak długo potrwa, ale pewnie będzie to tak samo jak było z Travisem czy innymi koncertami, czyli będzie to od kilku do jakichś kilkudziesięciu minut. Sam koncert powinien być giga mocny, dlatego że w plikach gry znajdzie się mega, ale to mega dużo informacji, no właśnie o tym koncercie, o nowych bossach, broniach, które się pojawią właśnie na tym koncercie i będzie to jedno z największych wydarzeń w sumie w tym rozdziale, to, także musi na tym być. I co ciekawe, prawdopodobnie jeśli nawet zalogujecie się po czasie tego wydarzenia, też będziecie mogli wziąć udział, bo w evencie każdy będzie mógł wziąć udział wtedy, kiedy będzie chciał. Działa to w ten sposób, dlatego że jest to właśnie tryb kreatywny, no i nie będzie taki event in-game, jak mieliśmy właśnie na z Travisem, dokładnie musieliśmy być o jakiejś godzinie na zwykłym materiał, tylko będzie to specjalna mapa na trybie kreatywnym i każdy będzie mógł ją odpalić, kiedy tylko będzie chciał. I również pamiętajcie o tym, że będziecie mieli teraz właśnie dodatkowe zadania, które będziecie musieli wykonać, żeby zgarnąć 5 darmowych przedmiotów, Z The Kid Laroya. Jedne co będziecie musieli zrobić, to wziąć właśnie udział w tym kreatywnym świecie i tam będzie specjalna mapa, na której będziecie te questy wykonywać. Wejdą one już niedługo, bo będą one wchodzić właśnie wraz z eventem, czyli w sobotę w nocy i potrwają aż do 3 lutego. Ja postaram wam się, oczywiście jak te questy wejdą, nagrać dokładny poradnik, co będziecie mogli tam właśnie zrobić i jak to szybko zrobić, także spokojnie wszystko wam ogarnę, ale z fajnych nagród to będą dwa malowania, będą dwa pakiety muzyczne i będzie jeszcze ekran wczytywania, więc nagrody są fajne, bo jest to równowartość kilkudziesięciu złotych, więc warto na pewno to zgarnąć. I również pamiętajcie o tym, no, że ten event będzie o tyle mocny, że podobno będziemy właśnie mieli cały hub związany z The Kid Laroyem, czyli będziemy mieli właśnie całą taką mapkę i będziemy mogli sobie ją zwiedzać i wykonywać tam dane questy. Obstawiam, że jest to coś podobnego do eventu wakacyjnego, który ostatnio mieliśmy, gdzie też na trybie kreatywnym robiliśmy jakieś specjalne mapki, jakieś aktywności w hubie, no i tak będzie to samo wyglądać. No i powiedzmy jeszcze o tym Travisie, bo o to coraz więcej osób pyta i dużo widzów pisze mi, że na 100% właśnie Travis będzie już jutro albo maksymalnie pojutrze, czyli oczywiście na event The Kid Laroya. I skąd wzięła się ta teoria? Po prostu polega ona na tym, że Travis, jak wiecie, niedługo wydaje swoją płytę, to jest raz. Dodatkowo gracze zespotowali, znaleźli, że Travis idealnie jest ustawiony tak samo jak The Kid Laroi właśnie na zapowiedzi swojej i również gracze jeszcze doszukali się tego, no że właśnie powinny teraz powrócić wszystkie ikony serii muzycznej, no i przez to Travis może powrócić, ale może od początku. Teoria wzięła się stąd, że zagraniczny youtuber, który ma około 5 milionów subów, nagrał taki mega popularny odcinek, który wszyscy w Polsce po prostu podjumali po 1 do 1 na TikToka, na YouTube'a i powrzucali sobie, no że Travis wraca na 100%. To właśnie widzowie oglądali, no i w tą teorię uwierzyli, aczkolwiek czy ona jest prawdą, czy fejkiem, no już wam tłumaczę. Oczywiście te trzy rzeczy, które wam wymieniłem, jak najbardziej mają sens, czyli to prawda, że Travis wypuszcza teraz swój album, no i będzie mógł mieć kolejną promocję w Fortnite. Druga sprawa, youtuber mówił o tym, że Fortnite pomimo tego, że na zbanował Travisa, bo niektórzy mówią, że jest on zbanowany, dalej on może powrócić. Dlaczego? Dlatego, że pamiętajmy, skin Plaga, którego nie było ponad 1000 dni w Fortnite, też podobno był zbanowany i Fortnite normalnie go przywrócił, szczególnie, że teraz Fortnite przywraca mega, ale to mega dużo skinów, których nie było po 1000 dni i normalnie one wracają. I to też jest prawda, że Fortnite Travisa może w każdym momencie praktycznie sobie przywrócić. Kolejna kwestia, czyli ustawienie Travisa i The Kid Laroya tutaj. Jest to również prawda, że faktycznie The Kid Laroi jest tak samo ustawiony do zapowiedzi, stoi tak samo, ma taką samą pozę jak Travis podczas wejścia do gry i swojej zapowiedzi. Aczkolwiek czy to o czym świadczy? Osobiście wydaje mi się, że nie do końca i że jest to po prostu taki zabieg normalny, no to po prostu tak się ustawiła postać, ale właśnie ten youtuber sugeruje, że jest to nawiązanie bezpośrednio do Travisa i przez to Travis może powrócić. I jeszcze taką jedną ciekawostką jest to, że włosy Travisa zostały zaktualizowane podobno podczas ostatniego update'u, co oznacza, że jego fizyka włosów po prostu została zupdate'owana w systemie, no i teraz działa jakoś inaczej, aczkolwiek czy te wszystkie rzeczy świadczą o tym, że Travis na 100% powróci właśnie dzisiaj czy jutro? Absolutnie nie. Wszystkie takie informacje, które dają wam youtuberzy, że Travis na 100% będzie któregoś tutaj dnia, są po prostu fejkiem. Dlaczego? Już wam tłumaczę. Oczywiście Travis jak najbardziej może powrócić i te wszystkie rzeczy jak najbardziej mają sens, aczkolwiek teoria tego youtubera ma jeden taki duży błąd, że praktycznie żaden z legit leakerów nie napisał takiej teorii, tylko ten ziomek wymyślił to totalnie sam i faktycznie takie coś może jak najbardziej się spełnić, ale tak samo takie coś mogło się spełnić na przykład na noworoczny event, gdzie również mieliśmy właśnie Sylwestra w Fortnite, to na jakieś inne eventy muzyczne. Przypominam, że Travis ostatnio nie wracał podczas eventów muzycznych i tu jest ten sam case, że faktycznie Travis może powrócić, teoria ma sens, aczkolwiek w tym momencie nie możemy powiedzieć, że jest ona na 100% prawdziwa i żadna data podana przez youtuberów nie jest w tym momencie legitna, dlatego że i tak żaden youtuber, czy tiktoker, czy ktokolwiek nie będzie wiedział, kiedy Travis powróci, także nie wierzcie w takie teorie, no bo oczywiście są to fejki, jak najbardziej Travis mógłby się pojawić i Fortnite może zrobić nam niespodziankę i faktycznie może być on jutro, pojutrze, ale nikt tego wam na 100% nie potwierdzi, nie powie, więc wszystkie teorie mówiące, że na 100% któregoś dnia będzie Travis, są po prostu fejkiem, także jest tylko szansa i po prostu teraz mamy troszeczkę większą szansę. No jak widzicie, jest dużo takich teorii, ale absolutnie nie wierzę w jakieś daty konkretne, no bo tak jak mówię, ja już bym wam podał konkretną datę, jeśli byłaby ona podana przez jakichś leakerów typu iFireMonkey, Hypex, ale oni w ogóle nic nie piszą, jednej Shina chyba wrzucał informację, że Travisa nie ma już 1000 dni i też niektórzy widzowie to podłapali i mówili, że Travis teraz wróci, bo nie ma go 1000 dni. Spokojnie, to nie działa tak, że Fortnite musi go teraz z bomby przywrócić. Osobiście uważam, że Travis kiedyś jeszcze wróci do Fortnite'a, tak samo jak wróci jeszcze Leviathan czy inne rzeczy, bo widzicie, że skiny, których nie było po ponad 1000 dni, normalnie wracają, aczkolwiek wszystko zależy od Epika i nie należy się teraz specjalnie hypować. I teraz zapytasz, Kamstar, ale czemu nagrałeś ten odcinek? Ponieważ codziennie mam po kilkadziesiąt pytań na streamie, na TikToku, czy Travis właśnie wróci i wszyscy o niego pytają, także spokojnie, obstawiam, że kiedyś wróci, ale nie trzymaj na niego specjalnie fałdolców, bo nie wiadomo, czy będzie on teraz, czy za jakiś dłuższy czas i żebyś po prostu się nie zawiódł, aczkolwiek na pewno musicie być na tym koncercie eventowym i ja osobiście obstawiam, że faktycznie skiny muzyków mogą tam wrócić i będzie na przykład Ariana, będzie na przykład właśnie Bruno Mars, czy inne skiny, które macie kupić z kodem SayKamstar, to będę wam totalnie wdzięczny, będziesz turbo szefem, aczkolwiek Travisa osobiście no się tam nie spodziewam i jeśli Travis by się pojawił, byłbym naprawdę w mega szoku, no że Fortnite go tak bez żadnego słowa postanowił przywrócić. Ja wam mega dziękuję za uwagę, pamiętaj łapeczkę w górę, pamiętaj subik na kanale, bo wbijamy 100 tysięcy subów, kodzik SayKamstar, bierz udział w konkursie, link w opisie i wszystkie socjale, Twitch, na którym streamuję codziennie i TikTok w opisie, wbijajcie i czekam miłego dzionka, zapraszam na poprzednie materiały i codzienne streamy, siema!